Jak zamienić widok komórek, który jest przedstawiony w takiej tabeli, na widok, który pokaże nam, jakie formuły są ukryte tak naprawdę w poszczególnych komórkach. Możemy zrobić to na dwa sposoby. Pierwszy z nich, no to wejście do karty plik, wybranie opcji, zakładka zaawansowane. Jeżeli zeskrolujemy sobie w dół, znajduje się tutaj w opcjach wyświetlania pokaż formuły w komórkach zamiast obliczonych wyników. Czyli w komórce znajduje się jakieś obliczenie, jakaś formuła, funkcja, którą chcemy pokazać zamiast wyniku, który ona oblicza. Wybieramy sobie tą opcję, klikamy OK i widzimy teraz w tych kolumnach, jakie są wrzucone formuły, jakie są wrzucone obliczenia. I teraz możemy zobaczyć, skąd co się bierze. Tak jak powiedziałem na początku, są na to dwa sposoby. Pierwszy to był ten, który właśnie pokazałem, a drugi to wybranie skrótu kontrol tylda. W ten sposób wracamy do widoku poprzedniego. Jeżeli raz jeszcze wybiorę kontrol tylda, wrócę do widoku pokazującego formuły i tak z powrotem. Jeszcze jedną opcją na zobaczenie, co tak naprawdę znajduje się w komórce, jest podwójne kliknięcie. Tak? Czyli wybierzmy sobie komórkę, gdzie znajduje się jakaś formuła, podwójny klik i widzimy, skąd się coś wywodzi. Możemy też to zrobić na karcie formuły. Jako czwartą opcję tak naprawdę zweryfikowanie, skąd dana komórka czerpie dane, ale nie do końca będziemy wiedzieli, co tak naprawdę w tych danych, jak te dane są obliczane. Czyli możemy wybrać sobie śledź poprzedniki i teraz widzimy, skąd ta wartość się wzięła. Tak naprawdę z których komórek ona jest pobierana. Czyli nie wiemy, jakie obliczenie konkretnie jest tam zrobione, ale wiemy, że na tą komórkę wpływa komórka, komórka F trzy, E trzy i D trzy. Czyli możemy sobie zweryfikować, skąd te dane są zaciągane. Po wyświetlenie funkcji zamiast wyniku to skrót kontrol tylda. I w ten sposób pokazujemy wszystkie przedstawione tutaj obliczenia.